Hej, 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 witam w kolejnym filmie z serii dla osób początkujących, zaczynających swoją przygodę z gotowaniem. Mieliśmy pierwszy film, kto nie widział, gotowaliśmy ziemniaczki, potem robiłam kotlety mielone, no i wiadomo, jak obiad, to trzecią rzeczą do obiadu, jak mamy ziemniaki i tego kotleta, jest zrobienie jakiejś sałatki. Możecie sobie kupić jakieś ogórki kiszone, jakąś sałatkę gotową, ale możecie sobie również zrobić. Teraz już są dosyć tanie pomidorki, mizerię z pomidorków. I potrzebujemy, tutaj widzicie przede mną już obraną cebulę. Ja mam tutaj trzy pomidory i śmietana. Najlepiej osiemnastka, a może być również dwunastka. Naczynie jakieś tam, miseczkę do robienia naszej sałatki. W pierwszej kolejności kroimy sobie cebulkę. No to sobie odrzucę, skórka spadła. W miarę drobną. Możemy też cebulę taką zwykłą, białą, zastąpić cebulą czerwoną, jak chcemy kolorystycznie, lub możemy ewentualnie też do takiej, takiej tak zwanej mizerii z pomidorów dać pokrojoną, po prostu pokrojony szczypiorek też może być, jeżeli mamy. Zamiast cebulki ja akurat dzisiaj wykorzystam cebulkę zwykłą, taką białą i sobie ją tutaj wrzucam. Pół tej cebulki. Ja to też sobie, to co mi tutaj spadło, też sobie pokroję. O, do tej mizerii. Ja sobie kroję w takie, takie paski i potem kroję sobie w ten sposób. Mm. Tą cebulę. Jak nam się nawet ta cebula, widzicie, rozpadnie, to też nic nie szkodzi. Po prostu ją potem te kawałeczki, które odpadły, to sobie wyrzucimy tego niepotrzebne. Kroimy. Możemy sobie tak przeszatkować.
O. I w miarę mamy. Grubość sobie możecie sami ustalać. U mnie o tak. Na te trzy pomidory cała cebulka, ale jak macie przykładowo jednego mniejszego pomidorka, to możecie sobie dać pół cebuli lub ćwiartkę cebuli. I mamy o taki ładny, widzicie, pomidor duży. To myślę, że dla jednej osoby to by było na, nawet na dwie porcje do obiadu. I sobie go przetnę po prostu na pół. Złożę jedną połówkę i sobie patrzcie, tak będę po troszku po prostu nacinała o takie kawałeczki tego pomidorka. W ten sposób na sałatkę. Będzie potrzebny jeszcze pieprz i tylko sól do tego. Widzicie, ładnie się odkroiło i został tylko ten, o, tutaj ten środeczek, to jest niepotrzebne, to wyrzucamy. Ja sobie będę kroiła te wszystkie moje pomidory. Widzicie, z jednego takiego dużego pomidora nawet sporo wyszło. Pokroję te pomidory i widzimy się przy doprawianiu. Więc pomidorek, pomidory mam już pokrojone. Weszło w sumie w to, w to naczynie dwa pomidory. Pomidory były bardzo, bardzo duże, więc przystępujemy do przyprawiania. Dwie szczypty soli na tę ilość. Jak mniej, to szczypta wystarczy. Pieprz prawdziwy u mnie, świeżo mielony. Myślę, że jak taki mielony pieprz można też kupić, gotowy mielony, to myślę taką dobrą szczyptę mocnego lub możecie ewentualnie dać pieprz ziołowy. I teraz dajemy śmietanę. Ja dam na razie cztery łyżki. Zobaczymy, czy wystarczy. Ja sobie to, moi kochani, przemieszam dokładnie.
Aż do spodu, żebyśmy po prostu odnaleźli tamtą naszą cebulkę, która jest na samym spodzie. Muszę to robić delikatnie, bo jest troszkę dużo tych pomidorów, a naczynko jest dosyć małe. Możemy tak, tak, takie pomidorki wykorzystywać do wszelkiego rodzaju y, dań obiadowych. Możemy sobie nawet dodać do usmażonego jajka jakiejś jajecznicy, a jak ktoś nawet bardzo, bardzo, bardzo lubi, to może sobie po prostu zrobić taką sałatkę i po prostu zjeść z jakąś kanapką, czy nawet chlebkiem z masełkiem. I voilà, już mamy pomidorki zrobione. Myślę, że nie było trudne, a naprawdę myślę, że warto, jeżeli mamy dostęp do świeżych pomidorków w sezonie. One zawsze są tańsze. Niektórzy mają też własne. Jeszcze na razie ja nie mam własnych pomidorów, ale będę sadziła, to będę miała swoje. Kto tam po prostu zainteresowany jest, co u mnie na kanale jest nowy, to może sobie też popatrzeć moje inne filmy. Jest tam o zwierzakach, o ogrodnictwie. Myślę, że każdy znajdzie coś yy, po prostu yy, dla siebie. A tutaj po prostu jest taka lista utworzona dla osób, które, że tak powiem, zaczynają swoją przygodę z yy, gotowaniem. I takie proste, najprostsze dania, żeby po prostu każdy mógł sobie zrobić. No to cóż, kochani, ja się dzisiaj żegnam. Pa! Do następnych moich filmów.